Urządzenie AMICA P I sześćdziesiąt pięć zero dziewięć L to indukcyjna płyta grzejna z czterema polami grzejnymi. Posiada ona trzy pola grzejne o średnicy szesnastu centymetrów oraz pole o średnicy dwudziestu jeden centymetrów. Płyta indukcyjna została wykonana w technologii Plug and Play, umożliwiając podłączenie urządzenia do standardowego gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Pola grzejne zostały wyposażone w system rozpoznawania wielkości garnka, dostosowujący moc płyt grzejnych do wielkości naczynia. Funkcja Booster, w którą wyposażona jest płyta, umożliwia skokowe zwiększanie mocy urządzenia, przyspieszając przy tym proces gotowania. System automatycznego zagotowywania obniża temperaturę pola grzejnego po wcześniejszym zagotowaniu się potrawy, pozwalając na kontynuację gotowania z mniejszą intensywnością. Wskaźnik ciepła resztkowego na polach indukcyjnych wskazuje za pomocą litery H, które pola grzejne są gorące i mogą spowodować poparzenie. Płyta indukcyjna AMICA P I sześćdziesiąt pięć zero dziewięć L została wyposażona w sensorowy panel sterujący, ułatwiający programowanie urządzenia, wraz z funkcją timer umożliwiającą zaplanowanie czasu trwania gotowania do dziewięćdziesięciu dziewięciu minut dla każdego pola. Blokada panelu sterującego oraz system wykrywania obecności naczyń gwarantuje pełne bezpieczeństwo przed niepowołanym włączeniem płyty przez dzieci oraz poparzeniem.